Coffee Day, dzień z kawą i kartą. Na dzisiejszy dzień mamy kartę ból. I to może być dosłowny ból. Bóle głowy, rwanie rąk, bóle pleców, bóle łokcia, bóle nogi, bóle zęba. Dosłowny ból może być. Ale to też może być nasz wewnętrzny ból i nie będziemy wiedzieć, dlaczego nas boli i czemu nas boli serducho. Po prostu takie wewnętrzne rozterki mogą wziąć tutaj nad nami przewagę. Możemy też usłyszeć coś, co bardzo zrani nasze serduszko. Ból złego potraktowania, ból niedocenienia, tak? Ból odrzucenia. Takie rzeczy też możemy dzisiaj czuć. Po prostu też przemęczenie. Po prostu chęć odpoczynku, wyjścia gdzieś, chęć zapomnienia o czymś. Takie rzeczy mogą nas dzisiaj dopadać. I oczywiście te wszystkie dniówki są ważne w momencie, kiedy je oglądasz. Nieważne, czy dzisiaj, jutro, pojutrze, kiedy na nie trafisz.